Siema, witam was w kolejnym odcinku z G4Skina. Jak widzicie, dzisiaj trochę podnieśliśmy próg i mamy 21 zł. Co prawda no tam tych bonusików takich, tutaj evencik, tutaj jakiś tam skinek jeszcze. No i jak możecie zobaczyć, mam tutaj już przygotowaną bitwę. Trzech graczy, prywatno oczywiście na boty, 20 zł, 5 razy, 50% Cyrex, stwórz bitwę. Jak nie, to nie, będzie to krótki odcineczek. No i będzie trzeba lecieć dalej. Oczywiście jest to seria od 15 zł do kosy, no bo było faktycznie tam 15 czy 16 wpłacone. Ale zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Miejmy nadzieję, że bitwa będzie jak najbardziej dla nas. <laughs> Ale no tutaj nie za bardzo dropło każdemu. Okej, no tutaj o, dla nas 6,50 well worn. Dobra, tutaj znowu dla nas 8. O, tutaj, ale Henry, o, powiem wam, że Henry ładnie leci. O kurde, 14. Teraz mi musi mocno siąść i, no i Henry niestety wygrał. No dobra, więc tutaj no 52. No powiem wam tak, te bitwy są naprawdę mocne. Spróbujemy za niedługo. Może siądzie, może nie. Dobra, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Używajcie mojego kodu promocyjnego i widzimy się w następnym odcineczku. Yo.